Pro. Wyznaczamy poziomy. Wzmocniony cząsteczkami tytanu i magnezu stop aluminium tworzy trzykomorowy profil, który dzięki specjalnie zaprojektowanej budowie stanowi gwarancję maksymalnej odporności i ekstremalnej wytrzymałości poziomic Pro dziewięćset Heavy Duty. Nasadki z elastomerem Anti-Shock Cap absorbują siłę uderzenia podczas każdego upadku. Antypoślizgowe stopery zapewniają stabilność pomiaru na każdej powierzchni. Dzięki ergonomicznym uchwytom nawet w trudnych warunkach pracy poziomica pewnie leży w dłoni. Kształt libeli został zaprojektowany tak, aby ułatwić odczyt pomiaru bez względu na kąt patrzenia i światło. Wysokiej jakości szkło akrylowe gwarantuje odporność na promieniowanie U V oraz chroni je przed przypadkowym rozbiciem. Seria Pro dziewięćset Heavy Duty dostępna jest w dwóch wersjach kolorystycznych: frezowana czarna oraz czerwona, a także w kilku opcjach długości do wyboru. Nowa seria Pro dziewięćset Heavy Duty spełnia wysokie wymagania profesjonalistów.